Ostatnio jakiś debil spadł z dachu. Ale ja byłem mądrzejszy. I postanowiłem. Zajmiemy się zadaniem, które nazywa się Wonne zioła. Albo nie. Ej, w sumie to już nic nie ma. A no to robimy dzisiaj sobie zadanie główne. Hmm. Fajne latające blaszki. Zadaniu głównu. Ui, ui, ui. Chyba że mam jakieś zadania do odebrania. Właśnie wierzę, że już nie mam zadań pobocznych. Coś mi tu nie gra. A, tu.
Ludzie mówią, że ktoś włączył antenę.
Jezu, ty jeszcze o tym.
Mam teraz coś naprawdę wyjątkowego.
No, dobrze, pokaż. No, pochwal się. Wow, masz pistolet. I gówno.
Krótkofalówki działają znacznie lepiej. Ciekawe, co się stało.
I w sumie też masz gówno. Człowieku, głupi jesteś. Hmm. E, mapa.
Wow, teraz mogę odbierać sygnał za wszystkich dzielnie.
Nie mam już zadań pobocznych, takich ciekawszych przynajmniej. Nie.
Jakość w rozsądnej cenie to moja dewiza.
Hmm. Jednak nie robimy dzisiaj zadania głównego.
Znacznie łatwiej porozumiewać się teraz przez radio, zauważyłeś?
Mamy tam jedno zadanie.
Najpierw skończ u Ryana, potem wróć do Aziza.
Eee, kurde. Przy okazji.
Krótkofalówki działają znacznie lepiej.
No są te ludy, ludzie Osmana.
Ciekawe, co się stało.
Słyszę tu jakieś upośledzone zombie. Hmm. No cóż.
Zbieram więcej sygnałów z innych części dzielnicy.
Jade poczeka. Są rzeczy ważne i ważniejsze. O kurde, wybuchający. No nie, tylko nie ty. Idź sobie. Idź stąd! Żegnam. Jezus, i znów to natrętne gówno. No i po co żeś wybuchał, wybuchajko? O. I make w kuper. Oż ty, kurde. Co jest?
Hej, jesteś Crane, prawda? Chcesz trochę cennych informacji?
Co konkretnie masz na myśli?
Słuchaj, jestem budowlańcem. Pracowałem w pewnej firmie na Starym Mieście. E, w sektorze zero, tak chyba ludzie teraz mówią. I wiesz, co zajmowało cały nasz czas? Kanały.
Brzmi ekscytująco.
Ej, nie pora teraz na sarkazm. System kanałów Harranu to prawdziwa ślicznotka, jeśli tylko spojrzeć na to właściwie.
O nie, zepsułem broń. Pomóż mi. Pomóż mi. Ojej. Zginął. A ja akurat naprawiłem sobie broń, uciąłem jej rękę. No cóż. Co, ty jeszcze masz zamiar wstać? No, to już myślałem. Pyk. Wywal się. O, idealna pozycja. Ach. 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 Do następnego. O kurde, żonka idzie. Szczecinianka. Pyk. Tym się zajmij. Ja stąd idę. Nie, tu nie było. O, wódka. Lubię. Otwórz. O, o nie, jakieś ale gówno.
Ej, koleś, tutaj.
Ej, koleś, dobra, tutaj widzę, no. I co? No i gówno, bo nic nie masz, frajerze. Co jest z tobą nie tak? Chyba wszystko. Pyk, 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 pyk. I na lampę. Pyk, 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 pyk. Ach, lubię lampy. I lubię spadać na samochody. Kurde, jakie barykady tu. Hm. Hm. Jak to? Tędy? Przejdę, czy mi śmierdziel wyskoczy. Ja stąd idę. Żegnam. Ciebie też. Leżeć tam, no, bardzo ładnie. O, wybuchający. Uj.
Ten się podał, ten kurde se mieszka. Idź stąd. Żegnam. Idź ode mnie. Żegnam. Kurde, zombiak trika robi. Aha, nie wejdziesz tu, cioto. Pyk. I myk. Myk, myk, myk. Kurde. Co? A, bo są to deski podłogowe. A, to dlatego w niektórych mie- częściach mogłem zbierać te coś takiego. No ty se żartujesz. Wracaj, skąd przyszedłeś. Tam. Dobranoc. Ach, te zombie. Pyk, pyk, pyk. Myk.
Sygnał radiowy jest silniejszy niż wcześniej.
Elo.
Nazywam się Neil Falon. Jestem dziennikarzem International Affairs Magazine.
Słyszałem o tobie.
Naprawdę?
Jak u diabła tu trafiłeś?
Na początku kwarantanny nie było to takie trudne, a kiedy u sterów posadzili Sulejmana, wiadomo już było, jak się sprawy potoczą.
Więc postanowiłeś zostać.
Właściwie to zdecydowałem się wydostać, ale nie mam pojęcia, jak to zrobić. Bywałem już w różnych zamkniętych miastach i zawsze był ktoś, kogo dało się przekupić, ale nie tutaj.
Nie wydostanę cię z Harranu, chyba nikt nie jest w stanie.
Nie no, jasne, ale ja dokumentowałem rozwój tej zarazy niemal od pierwszych chwil. Przeprowadziłem setki rozmów z ludźmi, którzy już ludźmi nie są. Sulejman naprawdę powinien za to odpowiedzieć. Świat powinien się dowiedzieć, co tu się dzieje i... Słuchaj, naprawdę potrzebuję pomocy. Straciłem cały owoc mojej pracy, wszystko! Siedziałem jak trusia w kawiarence internetowej, kiedy nagle zjawiła się horda zarażonych. Udało mi się ujść bez szwanku, ale torba została w kawiarence.
I wszystko jest w tej torbie?
Większość. Ścigali mnie dość długo, więc aparat musiałem zostawić w samochodzie. Słuchaj, wiem, że proszę o wiele.
Nawet jeśli to odzyskam, nadal nie wydostaniesz się z miasta.
Ech. Jeśli nie mogę odzyskać moich materiałów, nie mam po co się wydostawać.
Ta kawiarenka jest w niemiłej okolicy. Pomyślę o tym, ale nic nie obiecuję.
Ale ja obiecuję, że ci to mordo przyniosę, ta? No. Dostałem to zadanie, jak przeżyć w krainie zombie. O, dobra, jest. Kurde. Hm. Dobra, lecimy. O, panie, pięćset metrów.
O, się zesrałem, że to jakiś zombiak. Opuszczasz bezpieczną strefę. Bum. A myślałem, że się podpali czy coś. O, kabumucz. Buchaj. O kurde. O, nawet nie ma po nim śladu. Takie zombiaki to fajne są. Dobra, zajmij się tym. No po prostu go zaraz trzepnę. A, ten se chodzi w ogóle. No jeszcze ty, no chodź. No, jeszcze ktoś. O, główkę zombiaczka. Hehe. Yes. No. To tak wygląda każdy mój dzień w tej grze. Pyk. Mik, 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 mik.
Miej litość! Jestem ci dłużny, stary.
Dobra, dawaj kasę, lamusie.
Nie zbliżaj się, chory skurwysynu!
No, dokładnie. Ty skurwysynu. Myk, myk. Hmm. Chwila. Jeszcze bym się upewnił, gdzie to jest. Ech, nie po drodze mi. No kurde, plujek. Idź stąd, bo cię po prostu trzepnę. No, dobranoc. Kurde, plujki to są takie kurde natrętne gówna, że to jest hit. No naprawdę. Byście sobie zagrali, byście widzieli. Ale i tak bardziej te natrętne są te szybkie. I tu na dole coś się dzieje. Co to jest? Dobra, nie chce mi się tego otwierać. Gdzie tu jest wejście? Tu? Nie. Co? Gdzie jest wejście? Tu? Nie. Mm.
Ej, chwilę, bo ja tego nie rozumiem. Czy tutaj nie powinno być jakichś drzwi przypadkiem? No tak trochę chyba bez sensu jest robić samo okno. Siup. O, co my tu mamy? To są chyba tylko rzeczy. W sensie te, do znalezienia. Takie fajne miejsca, gdzie są wszystkie rzeczy. O. Chciałem to otworzyć. A mogę otworzyć? Nie mogę tego otworzyć. Kurde. O, zapasy domowe. Chałwa. Jest tu coś jeszcze? Nie. O.
Hej, otwieraj!
Kim jesteś?
Crane, z wieży, słyszałem krzyk kobiety.
A, ta, moja żona. Ona y, właśnie rodzi.
O kurde, mogę jakoś pomóc?
Potrzebny nam alkohol. Do odkażania. No pomóż, proszę.
Alkohol? Ech.
Alkohol? Dobrze, niech będzie. Ile ja mam alkoholi? E, pięćdziesiąt trzy.
Cześć, znalazłem alkohol.
Dzięki, to nam bardzo pomoże. Ale tylko tyle znalazłeś? Ra- raczej niezbyt dużo. No sam bym poszedł szukać, ale przecież żony nie zostawię.
Spróbuję znaleźć więcej.
Dobra. No to kolejne trzy.
Hej, to ja, Crane, mam więcej alkoholu.
A, jesteś! Super, bo normalnie idzie jak woda, wiesz? Aha, e, tylko tyle? Prawie starczy, ale nie całkiem.
Musisz tam mieć naprawdę brudno.
Przy tej epidemii wszystko trzeba przemywać na cacy. Nie mogę ryzykować, że dzidzia się zarazi. Musimy mieć więcej alkoholu.
Zaraza jest przekazywana przez ugryzienie, a nie...
Coś mi tu nie gra.
Hej, mam więcej alkoholu. Wszystko w porządku?
A, masz jeszcze?
Eee, tak, mam.
Dzięki. Sześć!
Ech, mógłbym to olać, ale tego nie zrobię.
Ale co? O, otwieranie zamków średnie. Nie. O, było. Kurde, debilu. Naucz się otwierać te zamki. No ty debilu, no już dwa wytrychy żeś połamał, no. Tu. No, trzy! No. O, coś tam było nalewane.
Przepijemy naszej babci domek cały, domek cały, domek cały i kalosze, i kalosze, i sandały.
No jasne. Ech, super.
Jeszcze dziś, jeszcze dziś, jeszcze Przepijemy naszej babci majty kratę.
Mhm. Norma. Hmm. Gdzie tu jest wyjście z tego patologicznego domu?
Przepijemy naszej
Co? To jeszcze siłę masz drzeć mordę? Hmm. Wybuchowe strzały. Nie. Oj. O nie. Ukradziono zrzut. Hmm. Czy ja właśnie wydałem y, dwanaście alkoholi? Najwyraźniej tak. Nie wierzę w to. Po prostu nie wierzę. Pyk.
Przeglądaj sobie. Pełno u mnie dobrego towaru.
Hmm. Ja ci nie chcę nic mówić, ale wszyscy to mają. To samo co ty. No, prawie wszyscy, bo tam niektórzy nie mają pistoletu. Ui. Daleko jeszcze ta kawiarenka. I przewrót w przód. Pół. Dobra, odpoczynek. O, zombiu.
Falon, to ja. Jestem nieopodal kawiarenki. Powinienem o czymś wiedzieć?
Nie zamawiaj latte. Zwykle przypalają mleko.
No nie. No nie! No. O kurde. Dobra, teraz lecą się te. O, posążek. Dobra. Zapasy domowe.
Mam twoją torbę. Gdzie jest aparat?
Mój Boże, jesteś niesamowity. Aparat jest w bagażniku czarnego samochodu na moście Niesławy.
Nie to chciałem usłyszeć.
O, szczurek. Ale słodziak. Kurde no. Ja. Most Niesławy? To jest szczeciniański most.
He, he, he. Nie widzisz mnie, jestem tylko jednym z... Kurde, zauważyli mnie. Pyk, pyk, pyk. Myk. O, tutaj. Tu, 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 tu. No, co jest? Moja postać dostała downa. Kurde, skrzyneczka. Tyle czekałem, aż cię znajdę. O, i to jeszcze za pierwszym razem. To będzie szczęśliwa skrzynka, jestem pewien. Hehe, miałem rację. No. Żegnam. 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 Na most niesławy to tędy. Kurde, no biegacz głupi. Idź stąd. Jakiej ciemnej strefy? Ja się nie pisałem na żadne ciemne strefy, halo. No, opuszczasz ciemną strefę. Ech. Znajdź aparat Falona. Kurde, plujek. Jaki to był samochód? Czarny? O kurde, wybuchający! Wiedziałem. Nie ma odcinka, w którym bym nie umarł. Eee.
Sygnał radiowy jest silniejszy niż wcześniej.
Mam coś dla ciebie, przyjacielu.
Nie wierzę w to. Po prostu w to kurwa nie wierzę. Na górу. Ej. Jakieś oślizgłe gówno. Tup, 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 tup. Tup. A ten co, gryzie ziemię? Najwyraźniej. Kurde, ale bym tutaj poekspił.
Kurde, znów wybuchacz. O kurde, znów dwóch. Tu tam kolejny jeszcze leci. Idź stąd. Nie. Czarne auto. Czarne... O, to to.
Cholera!
Nie, tu, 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 tu. Nie, nie, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj. Nie, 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 nie. He.
Nie, nie, nie.
Spadłem z tobą. O nie! Co? Co? Co tu się od Janie Pawliło? Co? Co? Co tu się odwala? Chyba pobagowałem grę ogólnie. Jezu. Auto, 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 auto. Gdzie jest auto? Tu coś niby leży. Ej, to nawet na mapie było. I myk aparat. Dobra, teraz tutaj do góry. I płyniemy. To jest tam ogólnie super kozakiem pływakiem. Tak więc no. Dobra, myk. Myk. Myk, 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 myk. Falun!
Udało ci się. Nawet nie wiem, jak ci dziękować. Jak się nazywasz? Ludzie muszą o tobie usłyszeć.
To jak się nazywam nie ma znaczenia, bo i tak się stąd nie wydostaniesz. Nikt się nie wydostanie.
Ale dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego ryzykowałeś swoim życiem?
Pomyślałem sobie, że udowodnisz mi, że się myliłem. Powodzenia, Falon.
Dzięki. No i wzajemnie.
Nagroda dwa tysiące dolarów? No i zajebiście. Ogólnie to już mamy dwadzieścia pięć minut nagrywek. Hmm. Mamy jeszcze dużo czasu. Ale wiem, gdzie pójdziemy.
Pyk, pyk. Pyk. He. He. Cyk, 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 cyk. Dobrze. I w, ten, w tym oto miejscu, za tą szybą, w tym pięknym, magicznym autobusie zakończymy dzisiejszy odcinek. Tak więc do następnego. Elu, elu.